Leszku, na początek chciałbym zapytać Cię, jak zaczynasz swój dzień pracy? O której zwykle wstajesz? Jak jest ze śniadaniem? Czy zdążysz je zjeść w domu, czy jakoś szybko w pracy?
To trochę zależy, czy jestem w tym dniu w Łodzi, czy dojeżdżam z Warszawy, bo takie sytuacje są różne. W poniedziałek przyjeżdżam z Warszawy po weekendzie spędzonym w domu i wtedy rzadko zdążam coś zjeść w domu i ten dzień się zaczyna wcześniej, bo wyjeżdżam gdzieś koło siódmej z domu albo nawet czasami staram się wcześniej, bo wtedy jeszcze daje się wyjechać w miarę spokojnie. Jestem w Łodzi o dziewiątej. Jeżeli jestem natomiast na miejscu, to wtedy dzień zaczynam na ogół od siódmej rano i to na ogół od spotkania z księgową. Jeszcze na czczo. Upichcić.
Czy to jest takie jakieś szybki, szybkie śniadanie gdzieś tam zjedzone po drodze, czy?
Nie, śniadanie, śniadanie, tak jak mówię, jeżeli, jeżeli wyjeżdżam z domu, no to czasami zdążę zjeść w domu. Jeżeli jestem w Filharmonii, ponieważ do pracy jeżdżę windą, bo mieszkam w Filharmonii, yy, więc wtedy zjadam coś u siebie w domu. No.
Czy są takie czynności główne, które możesz wskazać jako te, które zajmują w czasie twojego dnia pracy najwięcej czasu?
Znaczy, no, no jest pewna grupa takich oczywiście czynności. Znaczy, no, raz na tydzień robimy takie spotkanie kierowników, i, które jest jak gdyby stałe, ono na ogół jest w poniedziałek. Wtedy jak gdyby omawiamy sobie bieżące sprawy. Oczywiście bardzo często są jakieś dodatkowe spotkania w kręgu pracowników, takie już konkretnym sprawom po, poświęcone. I one zajmują jakąś dużą część. Drugą ważną taką część oczywiście są spotkania z, z nazwijmy to, z, z gośćmi, do których albo my mamy jako Filharmonia jakiś interes, albo oni mają interes do nas. Na ogół najlepiej, jeżeli są to interesy wspólne. I to rzeczywiście też zajmuje te spotkania, <clears throat> czy w Filharmonii, czy, czy poza Filharmonią zajmują dużo czasu. Ja staram się, jak tylko mogę, też bywać na próbach orkiestry, od, przynajmniej na chwilę. Te próby się odbywają od godziny dziewiątej do, do pierwszej rano, do, znaczy do trzynastej oczywiście, do pierwszej w południe. Cztery godziny i, i na ogół no, staram się przynajmniej zajrzeć, zobaczyć, jak pracuje dyrygent, jak, jak działa orkiestra. Oczywiście niezależnie od tego, że potem jestem na koncercie, ale co innego próba, co innego koncert. No oczywiście bardzo dużo czasu, czasu zajmują także no, zajęcia związane z komunikacją, czyli albo telefon komórkowy, albo, albo komputer w przypadku mailów. No bo jednak całe planowanie, całe wymyślanie programu odbywa się za pomocą tych dwóch komunikatorów.
Czyli można by rzec, że głównymi narzędziami pracy dyrektora jednak pozostaje komputer, telefon komórkowy No i własny głos, tak?
No, no oczywiście jednak bardzo dużo spotkań jest, jest osobistych i to jest bardzo ważne, dlatego że jednak tutaj, zwłaszcza w dziedzinie sztuki, ten kontakt osobisty jest, jest, jest kluczowy, prawda?
Jak się zarządza takim skomplikowanym jakby zespołem, w którym z jednej strony właśnie mamy takie działania o charakterze zespołowym, a drugie o charakterze indywidualnym. Co jest dla ciebie ważniejsze? Właśnie praca zespołowa czy ten indywidualizm?
No to wszystko zależy, o czym mówimy. To znaczy na pewno program, który powstaje w Filharmonii, to co prezentujemy słuchaczom, prawda, no jest jakimś elementem pewnej, on musi być elementem pewnej wizji. On nie może powstawać w ten sposób, że zrobimy badania marketingowe, co wszyscy najbardziej lubią słuchać i w oparciu o to napiszemy, yy, napiszemy program. Gdybyśmy tak pracowali, no to Filharmonia nie byłaby instytucją kultury, tylko byłaby zwykłą agencją yy, sprzedającą salę, tak? My, my nie, nie możemy patrzeć tylko z punktu widzenia czystych, yy, czystych wskaźników. Wobec tego musi być jakiś, jakaś koncepcja, jak, yy, jak kształtować ten program i ten program odzwierciedla osobowość. No, myślę, że do pewnego stopnia program Filharmonii odzwierciedla moją osobowość. Odzwierciedla również osobowość pierwszego naszego dyrygenta, Daniela Rajskina, no, który jest przede wszystkim odpowiedzialny za pracę z orkiestrą i który też wymyśla pewne programy. I tutaj jest pewien, pewne pole do naszej negocjacji i do jakichś naszych, nazwijmy to, ucierania się pomiędzy tym, co on chce zrobić, a tym, tym co on chce zrobić z punktu widzenia szefa orkiestry, a ja, no, ja muszę reprezentować w jakimś sensie punkt szerszy, bo ja, ja nie tylko patrzę na koncerty orkiestrowe, są jeszcze koncerty kameralne, są różne nasze inne działania edukacyjne i ja muszę to wszystko razem, że tak powiem, stworzyć, żeby ta całość miała, miała sens. Na przykład Filharmonia Łódzka ma program koncertów współczesnych bardzo, poświęconych muzyce już czasami bardziej dwudziestego pierwszego wieku, ale też dwudziestego, ale takich nurtów awangardowych. Ten, ten festiwal jest autorskim projektem, można powiedzieć, szeregowego, szeregowego pracownika, pani Małgosi Cnoty, która wymyśliła to jeszcze dawno temu, przyszła z tym do mojego poprzednika, dyrektora Sułka. Jemu się ten pomysł spodobał i, i że tak powiem, nazwijmy to, on to zaakceptował. Ona pracuje w dziale organizacyjnym, robi inne rzeczy, ale ten projekt jak gdyby jest jej projektem autorskim, w który też ja ingeruję no, na tyle, na ile jest to czasami konieczne, ale to raczej jest, powiedzmy, ustalanie ram przede wszystkim finansowych i czasami jakieś sugestie, że może, że może to będzie lepiej albo może na to by zwróciła uwagę. Natomiast ponieważ ona rzeczywiście bardzo dobrze śledzi to, co się dzieje w muzyce najnowszej, to, to czasami ja, ja tylko no, muszę na to popatrzeć znowu z, z troszeczkę innej perspektywy. Natomiast nie jestem w stanie, że tak powiem, rywalizować tutaj z człowiekiem w jego polu, bo, bo nie mogę się znać na wszystkim równo. Nie mogę się znać na muzyce dawnej, symfonicznej, fortepianowej, zarządzaniu i, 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 i wszystkim naraz.
Jak zarządzać taką instytucją? Czy tutaj też w jakimś sensie próbujesz godzić elementy takiego indywidualnego podejścia z pracą zespołową, czy tutaj praca zespołowa jakby jest elementem dominującym?
To znaczy ciągle jak gdyby jest taki ideał, do którego dążymy i którego się jeszcze nie udało w pełni osiągnąć, to tak, żeby, żeby rzeczywiście pewna była samodzielność, zwłaszcza na przykład w dziedzinie promocji czy, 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 czy działania. U nas się nazywa taki dział promocji i rozwoju. To, to jest to, co wchodzi tutaj i marketing, i, i sprzedaż sali i tak dalej. Żeby, żeby stworzyć taką możliwość, że, żeby była pewna niezależność w działaniach tego działu w pewnych ramach finansowych, czyli po prostu, żeby kierownik tego działu wiedział, jakie ma środki i mógł je, że tak powiem, wydawać w pewien sposób swobodnie, oczywiście w ramach kontroli, to znaczy on po prostu nie odpowiada. W tej chwili jednak, w tej chwili to działa jednak i to nie, nie wynika tylko z chęci czy niechęci, ale też z, z warunków statutowych, też z sytuacji <laughs> finansowych, gdzie jednak wszystkie, wszystkie umowy, wszystkie faktury muszą być podpisywane przeze mnie i, i że tak powiem, akceptowane przeze mnie.
Czym jest dla Ciebie po prostu przedsiębiorczość w kulturze i czy tak naprawdę jest możliwe połączenie kultury i biznesu? Czy to się daje robić w ramach instytucji kultury takich jak Filharmonia?
Mhm. Znaczy, ja myślę tak, że no, żyjemy w, w świecie, no, w którym, no co tu mówić, zawsze zresztą tak było, no, pieniądz ma ogromne znaczenie i nie możemy powiedzieć sobie, że instytucje kultury są poza tym, prawda, i żyją w jakiejś takiej pięknym świecie, gdzie w ogóle pieniądz nie ma znaczenia. Z drugiej strony, ja się trochę zawsze boję, jak słyszę takie pojęcie przemysły kultury, ponieważ um, istnieje niebezpieczeństwo, że wtedy y, nastąpi zatarcie pomiędzy y, różnymi gatunkami, y, czy sztuki, czy w ogóle za, sztuki, rozrywki, że to wszystko będzie jakiś taki jeden worek i y, wtedy istnienie rzeczywiście instytucji kultury straci sens, dlatego że instytucje kultury utrzymywane przez y, samorząd, państwo, no w każdym razie z środków publicznych, mają sens wtedy, kiedy uznamy, że one mają jakieś tak zwane wyższe cele, bez względu na to, jak to słowo zostało, czy, czy misję, tak? Jak to słowo na przykład zostało w mediach też w pewnym sensie zdyskredytowane, bo w tej chwili no, pojęcie misji, jak się ogląda telewizję, właśnie nie wiadomo, co znaczy. I, i słowo przemysły kultury może spowodować, że na jednym, że tak powiem, na jednej szali położymy, nie wiem, musical, kabaret, komiks i czy, czy, że tak powiem, rzeczywiście takie działania o charakterze przemysłowym, czy design i na przykład, nie wiem, wystawę sztuki, czy muzealnictwo, czy koncert tak zwanej muzyki poważnej. No jeżeli tak zrobimy, to te wszystkie gatunki tak zwane wyższe zginą, dlatego że one zginą w tej konkurencji i nie obronią się. Nie ma możliwości, nie dzieje się to w żadnym kraju Europy, dużo bogatszym od nas, żeby utrzymać na przykład taki twór, jakim jest orkiestra symfoniczna, czy nawet chór, który jest dużo tańszy i mniejszy. Orkiestra symfoniczna musi, bo to nie chodzi o ten koncert, bo jeżeli patrzymy ekonomicznie, to znowu zamiast koncertu Filharmonii Łódzkiej jest lepiej zaprosić Symfonię w Warszawie, która będzie de facto tańsza. Na jeden koncert zaproszona, który będzie wielkim wydarzeniem i się jakoś tam sprzeda, znajdziemy sponsora, niż utrzymywanie na stałe zespołu tutaj. Tylko że jeżeli tego zespołu tutaj nie będzie, to jak gdyby tkanka kultury Łodzi ubożeje, tak? Dlatego, że ci ludzie nie tylko grają w tej orkiestrze, ale oni też dzięki temu mogą, no, no są tutaj na miejscu, tworzą pewną, pewien potencjał, tak? Niekoniecznie oni muszą uczyć nawet w szkole, czy, ale też mogą uczyć w akademii. No, y, po prostu tworzy się pewien, pewien, pewien też rynek na muzyków. To nie jest tak, że my możemy zupełnie odlecieć od tej rzeczywistości ekonomicznej. To tak samo dotyczy też na przykład wynagrodzeń muzyków, którzy muszą sobie zdawać sprawę, że, że żyją tutaj i nie mogą zarabiać tyle, ile, ile ich koledzy w Filharmonii Berlińskiej. Dzisiaj już jest tak, że jeżeli ktoś się czuje na siłach, może bez żadnych problemów pojechać i zdawać tam egzamin i wtedy zobaczy, jaka to jest różnica. Także, także tu musimy też uważać, że jeżeli znowu doprowadzimy do takiej sytuacji, że zamknięte zostaną filharmonie w Polsce, nie będzie tutaj miejsc pracy, to po prostu ci muzycy, których my wykształcimy za nasze pieniądze, pojadą sobie, najlepsi z nich, zdobędą miejsce pracy na zachodzie, czyli wychowamy po prostu za nasze pieniądze dobrych muzyków dla społeczeństw zachodnich, a ci gorsi no po prostu będą musieli się przekwalifikować albo będą uczyć w szkole i będą uczyć kolejne pokolenia tych, którzy, którzy pojadą na zachód. Więc ja myślę, że to istnienie tutaj instytucji kultury no jest, jest absolutnie nie do przecenienia i, i, i powinniśmy naprawdę wyraźnie odgraniczać te, te instytucje jak muzea, teatry dramatyczne czy operowe, które no mają tą, tą misję inaczej sformułowaną, od różnych form, które koło tego istnieją, o charakterze komercyjno-przemysłowym. I to nie o to chodzi, że te formy komercyjne są gorsze. One są również potrzebne i, i, i dajmy na to przemysł płytowy, który istnieje, aczkolwiek jest obecnie w kryzysie z różnych powodów, wokół y, instytucji kultury, jest niezwykle ważną rzeczą. Ale on też bardzo często bez oparcia w instytucjach kultury by nie przeżył i nie, nie zaistniał.
Kiedy na ogół znajdujesz czas na obiad, może lunch? Jak to jest w tym ciągu swoje, twojego dnia?
Jak, jak nie znaj, jak, no mam tą dobrą sytuację, że w Filharmonii jest y, nazwijmy to stołówka, gdzie można wpaść i zjeść rzeczywiście błyskawicznie całkiem przyzwoity obiad. Czasami, czasami, jak to bywa nie tylko w przypadku, myślę, Filharmonii, staram się łączyć spotkanie czasami z lunchem, gdzieś wychodzę, a zdarza się tak, że, że, że jest tak dużo zajęć, że, że zapominam się i dopiero o szóstej coś zjadam, ale staram się, żeby to się działo rzadko.
Lubisz swoją pracę?
To znaczy tak, znaczy oczywiście nigdy tak nie jest, że w, tej, że, że w żadnej pracy nie jest tak, że się lubi wszystko, no bo, bo są jakieś tam takie najbardziej, że tak powiem, czysto formalne rzeczy, które trzeba zrobić, ale zawsze jak gdyby właśnie to organizowanie życia kulturalnego mnie interesowało i nie, nie, nie mogę ukryć, że sprawia mi to dalej frajdę. Jeżeli myślę, przestanie mi to sprawiać frajdę, to, to pomyślę o tym, co, co robić i jeszcze mam na to pewne pomysły.
A jakie w, w twojej pracy, w twoich działaniach, jaką rolę odgrywa kwestia zaufania?
Ja myślę, że, że założenie, że to zaufanie jest jak gdyby fundamentem kontaktów międzyludzkich jest podstawowe. Nawet jeżeli do mnie przychodzi dwóch muzyków z orkiestry i każdy mówi co innego, to ja zakładam, że każdy przedstawia swój punkt widzenia jak gdyby szczerze, tak? Natomiast to, że ich interesy są różne, powoduje to, że ich relacje są również jak gdyby sprzeczne czasami. I, i, i tak, natomiast, natomiast także myślę, że tutaj w zespole zaufanie jest, jest, jest bardzo ważne. Problem zaufania jest, jest zawsze problemem dwustronnym, to znaczy jeżeli, jeżeli i on nie ma nic wspólnego jak gdyby z naiwnością, czy, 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 czy... Oczywiście czasami y, mo, ja wolę się pomylić w tę stronę troszkę niż, niż odwrotnie, to znaczy wolę, wolę, wolę się pomylić obdarzając kogoś troszkę większym zaufaniem niż to było słuszne, niż na przykład będąc przesadnie podejrzliwym. Ale oczywiście element no, też kontroli jest, jest, jest konieczny i sprawdzania tego, co ktoś robi, jest konieczny, ale to, to, to nie jest tak, że, że zaufanie to wyklucza. Absolutnie. Natomiast jeżeli mówimy o sprawach relacji z muzykami, no ja oczywiście znam przez ileś tam lat yy, jeszcze początkowo będąc muzykiem, a potem już organizując różne rzeczy, no, no znam, myślę, że jeżeli chodzi o polskich muzyków, no z bardzo wieloma jesteś, jestem w różnych relacjach. Znaczy staram się, żeby absolutnie wybory, kogo zaprosić do Filharmonii, miały wyłącznie wymiar artystyczny. Znaczy, jeżeli jakieś relacje moje są prywatne, to one mają pomóc do tego, żeby sprowadzić kogoś, kto jest świetny, a kto no, na, na przykład jakieś tam y, przyjacielskie, to za duże może słowo, ale no, może długotrwałe już kontakty z Piotrem Anderszewskim, którego znam od dwudziestu lat, mogą być pomocą do pewnego stopnia w tym, że on tu przyjeżdża dość regularnie, aczkolwiek y, Zawsze jest tego typu artysta o, o bardzo wysokim ego, no jest bardzo trudnym partnerem i to nie ma znaczenia, czy to jest, są bliższe czy, czy dalsze relacje.
O której kończysz swój dzień pracy? Czy to jest jakaś sytuacja regularna, czy całkowicie zależna jakby od kolejnego upływającego dnia?
Znaczy, znaczy generalnie rzecz biorąc, jeżeli jestem w Łodzi, to ten dzień kończę tak koło ósmej wieczorem. Z tym, że to też bywa różnie, bo znaczy, co jest najważniejsze? No jeżeli jest koncert, a koncert symfoniczny zaczyna się o siódmej, kończy się o dziewiątej, no to ten dzień pracy kończy się najwcześniej o dziewiątej, a czasami później, bo czasami jeszcze z artystą trzeba porozmawiać, pójść czasami na, nie wiem, kawę czy na lunch późny, który niby jest też przyjemnością, niestety tu się to zaciera, ale też, też jest bardzo ważnym elementem właśnie tych kontaktów, dlatego że tych artystów, których zapraszamy i którzy uważamy, że są warci, no z nimi no, wtedy po koncercie jest okazja do porozmawiania o planach artystycznych, o, o jakichś ich pomysłach, które mogą być interesujące. Także niestety ten dzień kończy się różnie, nieregularnie i, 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 i powiem tak, że staram się, żeby rzeczywiście weekendy były wolne od pracy. Mam nadzieję, że kiedyś uzyskam taki, taki stan, że, że rzeczywiście będę w stanie o szóstej skończyć po południu dzień pracy powszedni, a, a soboty i niedzielę będą zupełnie wolne. No w tej chwili na ogół mi się udaje przynajmniej jeden dzień w weekendzie mieć zupełnie wolny i wtedy staram się wyłączać telefon i, i, i być tylko dla rodziny, ale to jest taki ideał ciągle.
Na koniec już zupełnie chciałbym, żebyś dokończył zdanie. Gdybym nie robił tego, co teraz, to pewnie...
Nie mam pojęcia.
Dziękuję za rozmowę.